Z dziką satysfakcją oglądałam spektakularne widowisko. Udało mi się. Naprawdę tego chorego sukna.
Spojrzałem po raz ostatni na dymiące się zgliszcza. Jedyne, co teraz miałem, to płamena i wolność, którą mi podarowała.
Dzięki skrupulatnie gromadzonej przez Corrado gotówce sypialiśmy w ekskluzywnych hotelach. Ślady zostawiliśmy we Francji, w Hiszpanii, Portugalii czy Chorwacji, rozkoszując się słońcem, nocą.
Taki talent nie zdarza się raz na tysiąc, nawet nie raz na milion. W moich ramionach z każdą chwilą pojmowała coraz więcej niuansów poszczególnych kroków.
Dziś jej wypatruję, oczarowany niczym szczeniak swoją panią. Jak można tak szybko całkowicie się zatracić?